Za chwilę Zygmunt Nowakowski wygłosi dalszy ciąg gawędy historyczno-literackiej. Łączymy się z Londynem.
Za oknami świeci słońce. Rzadki gość na tej wyspie, a raczej, jak mówić zwykliśmy, na tej kępie angielskiej. Jesień, choć późna, jest wyjątkowo piękna, taka, którą tubylcy, nasi gospodarze, z niewiadomych dla mnie przyczyn zwą indyjskim latem, dosłownie Indian Summer. Miałem dzisiaj prawić o rozwoju prasy polskiej w wieku oświecenia, o rozmaitych monitorach, o przeróżnych gazetach i dziennikach, których namnożyło się wiele za Stanisława Augusta, jednakże na widok słońca uległem jakiemuś rozmarzeniu czy jakiemuś rozpróżniaczeniu, a równocześnie coś ugryzło mnie, ukąsiło w samo serce. Nie dziwcie mi się państwo, że zboczę od tematu, że pofolguję sobie, przy sposobności zaś także i wam zrobię wakacje, labę, urlop. Pójdziemy na wagary, za szkołę, a przecież będę mówił o prasie polskiej, ale o innej, nie tak dawnej, jak na przykład wspomniany Monitor, którego redaktorami byli ksiądz Bohomolec, biskup Krasicki, Mitzler de Kolow, biskup Naruszewicz i jeszcze insi. Powtarzam, coś mnie rozmarzyło i zarazem dźgnęło prosto w serce, bo akurat mija 18 przeklętych lat od dnia, w którym wiejąc z okupowanego przez czerwonych złodziei Lwowa przekroczyłem granicę polsko-węgierską. Jesień była sroga, nie taka, którą Anglicy zwą indyjskim latem. Śnieg leżał wcale gęsty na równinach, potem trzeba było iść przez jakieś bagna, lodem na pół ścięte. Gdy zaś dochodziliśmy do granicy, już na stokach Karpat spotkały nas przeszkody w postaci zasp śnieżnych. No ale z pomocą boską i ludzką dałem rady i po kilku etapach, a raczej po kilku pobytach w rozmaitych, a nader gościnnych kryminałach węgierskich, gdzie nas traktowano jak rodzonych braci, dotarłem wreszcie do Budapesztu. Ogarnęło mnie tam poczucie bezpieczeństwa, a zdziwiło serdeczne przyjęcie na każdym kroku. Jakaż obfitość jadła i napoju, przede wszystkim napoju. Poza tym poduszka i kołdra, pierwsza poduszka i pierwsza kołdra od dość dawna. Ale najbardziej uradowała mnie i zdziwiła inna rzecz. Gazeta polska, rodzona. Własnym oczom wierzyć nie chciałem. Była bidna, sierota, trochę kulawo na powielaczu odbita, ale własna, polska. Spojrzawszy na nią, szepnąłem z wielkim wzruszeniem. Na początku było słowo.
Wkrótce potem ktoś dał mi gazetę inną, już wcale przyzwoicie drukowaną, a równocześnie przysłano do Budapesztu z Rumunii periodyk pod tytułem Biuletyn Informacyjny, wydawany przez Polaków internowanych w obozie w miejscowości Balc. Redaktorem był jakiś Antoni Schuber, który w czasie od 10 października do 7 grudnia 1939 roku wypuścił w świat 40 numerów. Pogłaskała mnie po sercu myśl, że Polacy zabrali się tak szybko do wydawania pism. A nie wiedziałem jeszcze, że daleko od Węgier, od Rumunii, we Francji, w Coëtquidan, okropna to była dziura, inni Polacy zakrzątnęli się także i zaczęli wydawać tygodnik Polska Walcząca. Nie wiedziałem również i tego, że w rozmaitych obozach jeńców wojennych rozsianych po Niemczech, jak i w pewnych lagrach sowieckich zaczęły ukazywać się niezwykle doprawdy gazetki, których z małymi wyjątkami nie dało się nijak utrwalić i zachować dla potomności, a o których jeszcze pogadamy dziś. Emigracyjna prasa polska, cywilna i wojskowa była zjawiskiem potężnym, wręcz żywiołowym. Dzienniki, tygodniki i najrozmaitsze czasopisma rosły jak grzyby po deszczu w Europie, w Azji i to w Azji dość dalekiej, bo na przykład w Indiach i bliżej, na pustyni perskiej, w Palestynie, nadto w Afryce. Potem po zakończeniu, a raczej po przerwie w działaniach wojennych w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Ameryce Południowej, ba, w Australii, więc we wszystkich częściach globu ziemskiego. Mówię oczywiście o wydawnictwach emigracji świeżej daty, bo emigracja tak zwana stara miała swą prasę z dawien dawna. Ilość pism wydawanych przez nas musiała zdziwić, a nawet i trochę podrażnić naszych gospodarzy i zarazem sprzymierzeńców. Temu chyba z jakiś 16 lat brytyjski, a wobec nas niezbyt serdecznie usposobiony minister informacji Brandon Bracken powiedział zjadliwie, że jeśli gdziekolwiek, nawet na pustyni spotka się dwóch Polaków, tam zaraz powstaje Gazeta Polska. Tej jadowitej uwadze było wiele prawdy i zarazem wiele niezamierzonej pochwały. Zresztą ja sam poszedłbym dalej niż wspomniany minister Brandon Bracken i powiedziałbym, że jeśli gdziekolwiek spotkają się dwaj Polacy, tam zaraz, natychmiast rodzą się dwie konkurencyjne gazety. Miejsce nie odgrywa żadnej roli. Przecież właśnie, jak wyraził się ów minister, na pustyni, na szczerym piachu, pod Tobrukiem Polacy wytrzasnęli skądś jakiś stary gruchot i zaczęli wydawać pismo. Oczywiście nie było czcionek polskich, jakich nie było w Persji, w Palestynie, a nawet początkowo we Francji czy w Wielkiej Brytanii, ale mniejsza o czcionki w tym pustynnym piśmie polskim wydawanym na piasku pod Tobrukiem. Właściwie Można by powiedzieć, że ci Polacy potrafili ukręcić z piasku nie bicz, ale gazetę. Stary ci Mikołaj Rej mógłby z zagrobu rzec, a niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swe pismo mają. Tak, mieli i mają swe pisma do dziś dnia wszędzie. Jedno z nich było pismem tragicznym. Tytuł pierwotny Monitor Kozielski, następnie Monitor 10 pawilonu. Kozielsk to straszne słowo, równie jak Starobielsk albo Ostaszków. Przecież czytelnicy owego Monitora Kozielskiego to ofiary potwornego mordu dokonanego przez Rosjan w Katyniu. Wydawcą tego pisemka wykonywanego ręcznie był major Skoczycki, którego nazwisko figuruje w olbrzymiej liście katyńskiej, którą wydrukowano w Londynie przed 8 laty. To tragiczne pisemko zawierało prócz artykułów politycznych i informacyjnych także, to rzecz nie do wiary, dział humoru. Wyszło 17 numerów od grudnia 1939 do stycznia 1940 roku. Najbardziej prymitywną formą prasy emigracyjnej i jenieckiej były gazetki pisane na papierze albo węglem na ścianie lub na drzwiach. Nie powiem już od czego. Te konspiracyjne w samym założeniu czasopisma nie ocalały, bo ocaleć nie mogły. Szkoda, wielka szkoda. Uratowało się wiele innych, pisanych ręcznie, odbijanych na powielaczu albo drukowanych, lecz zapewne daleko nam do kompletu, bo te gazety pogubiły się w świecie. Było ich tak wiele, że można by nimi wysłać całą drogę, cały olbrzymi szlak, którym ciągnął żołnierz polski i polski wygnaniec. Instytut imienia generała Sikorskiego zebrał wszystko, co się zebrać dało. Jest tego kilkaset skrzyń. W tej prasie wyraża się namiętny głód słowa polskiego, który ogarnął wszystkich wygnańców, nawet takich, co przed wojną rzadko, bardzo rzadko zaglądali do książki lub do gazety. Rzucę kilka tytułów i nazw miejscowości. Sztokholm, rok 1940. Pismo Wiadomości Polskie wydawane na powielaczu. Inne wiadomości polskie także na powielaczu ukazują się w Afryce, w północnej Rodezji. Dwutygodnik Na Warcie ujrzał światło dnia w Tel Awiwie. Internowani oficerowie w Rumunii, w miejscowości Targu Jiu, drukują pismo pod tytułem Ze świata i z Polski. Tamże, w Rumunii, w Bajle Herkulanum wychodzi Wiarus na obczyźnie. Podchorążowie wydają pismo pod tytułem Zew na Węgrzech.
w miejscowości Rakoskaba. W egzotycznym Bagdadzie pojawia się Kurier Polski, w Teheranie dwutygodnik Słowo Polskie, w Australii, w Sydney Wiadomości Polskie. Bardzo znamienną pozycję stanowi pismo pod tytułem Na pokładzie, wydawane przez ochotników płynących z Kanady do Szkocji. Podziw bierze nas na myśl, że chciało się tym chłopakom pisać, że wydali w drodze 7 numerów. Wspomniałem o głodzie słowa polskiego, który ogarnął wszystkich wygnańców. Jest to nie tylko głód wiadomości, nie tylko ciekawość dotycząca wszystkiego, co się dzieje w świecie, ale także głód słowa pięknego, głód poezji. W pismach pojawiających się niemal bezpośrednio po katastrofie wrześniowej spotykamy sporo wierszy nowych, pisanych przez młodych poetów obozowych, ale oprócz tych wierszy są także stare. Są jakieś urywki Mickiewicza, Słowackiego, Wyspiańskiego i Bóg wie czyje jeszcze. Skądże one się tam wzięły? Przecież bram obozu internowanych strzegły warty. Przecież te obozy były w miejscowościach oddalonych od wielkich miast, od centrów kulturalnych, od bibliotek, w których bodaj od bidy można by znaleźć polską literaturę. Więc skąd wzięły się w owych pierwszych obozowych pismach polskich wiersze naszych wielkich poetów? Odpowiedź prosta. Wzięły się z pamięci. Ktoś umiał na pamięć jedną zwrotkę, ktoś drugą, ktoś kawałek trzeci. Dopomagali sobie nawzajem, uzupełniając braki. Mówiono mi, ale tego nie widziałem na własne oczy, że w jakimś obozie przepisano z pamięci całą pierwszą księgę pana Tadeusza. Robota zbiorowa, dzieło wielu ludzi. Wzruszający unikat, naprawdę biały, śnieżno-biały kruk. Ale i te obozowe fragmenty Mickiewiczów i Słowackich, wydobyte z zakamarków pamięci, są także głęboko wzruszające. Pomyślmy na ludzi uwięzionych czy internowanych, odciętych od świata, pogrążonych w czarnej rozpaczy, niekiedy głodnych i chorych, spadał nagle jak z nieba czar poezji polskiej. Była dla nich pociechą, pokarmem, napojem i lekarstwem. Pamięć ludzka jest zawodna, gdy więc internowani zaznali większej swobody albo gdy wydobyli się z lagrów sowieckich na wolność, zaczęła się pogoń za książkami polskimi, których stosunkowo najwięcej było w Palestynie.
Tam wyrastają specjalne działy pism i pisemek zawierające pomniki naszej literatury, skarbnice, antologie przeróżne poezji i arcydzieł prozy. Nie ma chyba ani jednego wydawnictwa, ani jednej jednodniówki, w której nie znaleźlibyśmy trzech wieszczów i innych poetów. Można by bez najmniejszej przesady powiedzieć, że poezja polska towarzyszyła krok w krok polskim żołnierzom i wygnańcom, że nie opuszczała ich ani na chwilę najkrótszą, że im oświetlała drogę. Jakiś specjalista przyjrzy się kiedyś czcionkom, którymi drukowano tę prasę. Ach, coś mi się przypomniało. Gdy w Paryżu ukazał się pierwszy numer Dziennika Polskiego, wydanie było tak potworne, że sam nie zrozumiałem własnego artykułu. A znakomity poeta Kazimierz Wierzyński zażądał, by następnego dnia wydrukowano ponownie jego wiersz. Ten pierwszy numer Dziennika Polskiego był pozbawiony znaków diakrytycznych. Nie posiadał ani cie, ani rzet, ani on, ani e. Cóż mówić o pismach drukowanych w Azji albo w Afryce przez zecerów perskich, palestyńskich albo egipskich. Minęło sporo czasu, nim dochrapaliśmy się polskich czcionek, nim zabrali się do roboty polscy zecerzy. Ale nawet najbardziej koślawe pierwociny emigracyjnej prasy polskiej napełniają nas dumą i każą nam powtórzyć zdanie: na początku było słowo. Mówię to, a za oknami świeci słońce, prawdziwe, nie angielskie słońce, które łącznie ze wspomnieniem chwili przejścia granicy polsko-węgierskiej rozmarzyło mnie tak, że odbiegłem od tematu. Przepraszam, bardzo przepraszam.
Mówił Zygmunt Nowakowski z Londynu.